Hej, siemanko, witam was w dzisiejszym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście. Na samym początku przypominam o zostawieniu łapek w górę, subskrybowaniu kanału i kliknijcie również w dzwoneczek. E, w poprzednim odcinku skończyłem sobie tam na, tych, e, na tej sprzedaży zboża e, w zimę i tutaj jak widzicie mój stan konta to sto trzydzieści sześć tysięcy, ale już wam mówię, o co chodzi, bo okazuje się, że Seasons ma sporo błędów, przynajmniej to jest, przynajmniej u mnie się tak dzieje, bo miałem na przykład problem taki, że, że po zimie, już był nawet środek lata, bo sobie ten czas przewinąłem oczywiście, no i śnieg mi na przykład nie chciał w ogóle zniknąć, także no to był całkiem duży problem. Nie mogłem sobie z nim w żaden sposób poradzić, nawet po wywaleniu modu Seasons, nawet po wyłączeniu śniegu czy czegośkolwiek, wszystkich modów wywaleniu, nic to nie zmieniało, bo nawet jak wywaliłem wszystkie mody, to ten śnieg po prostu, miałem taką białą warstwę na całej mapie, z tym, że ten śnieg już nie kolidował wtedy z żadnym z, z elementów, czyli tam ciągnik nie, nie, nie skakał po tym śniegu i tak dalej. No i stwierdziłem, że po prostu nie da się tego w żaden sposób naprawić. Z racji tego, że to był początek taki tej serii, no to pomyślałem, że po prostu dojdę sobie do tego momentu, w którym wtedy byłem sam, no i teraz mamy już właśnie drugi rok. Tak naprawdę mapka ta sama, wszystko to samo, wszystko było tak samo, tam było, na tym jednym polu była kukurydza, na tym drugim była pszenica. No i niestety właśnie musiałem sobie poświęcić kilka godzin, dlatego też przez parę dni teraz nie wyrzucałem żadnego odcinka z farminga, ponieważ miałem ten błąd i musiałem poświęcić trochę więcej czasu, żeby to tutaj sobie do tego momentu dojść. Teraz postaram się właśnie przed zimą zapisać sobie tą, ten stan gry, skopiować sobie tego save'a i gdzieś tam wrzucić w osobny folder i tak będę raczej robił troszeczkę częściej, bo wiadomo, gdy mi się coś tam spierdzieli znowu, to nie chcę sobie znowu tej serii zaczynać od nowa, gdzieś tam poza odcinkami, próbować dobiec do tego momentu, bo też nie jestem w stanie spamiętać wszystkiego, jak to wszystko wyglądało. Mniej więcej stan konta sprzedaży tutaj tego zboża zgadza się z tym, co tam miałem w tamtej serii. Spójrzmy sobie tylko może na, na silosy, ile ja tutaj mam tego zboża. Pszenica, jęczmień, owies. Owies był sprzedany na wysokim zapotrzebowaniu, słonecznik tak samo. Kukurydza tutaj też jest sprzedana i soja. Tak naprawdę został mi tylko rzepak, no i z tym rzepakiem to właśnie sobie też poczekam na jakieś tam większe zapotrzebowanie, co będzie dla mnie bardziej korzystne. Będę chciał kupić jeszcze jeden obszar Ale w tym odcinku nie zajmiemy się tym, ponieważ w tym odcinku tutaj na mapie będę miał troszeczkę pracy. A jeszcze co, jakie zmiany zaszły, bo wcześniej miałem tutaj trzy dni i te trzy dni to jest taki czas po prostu, że średnio jestem w stanie sobie, warunki pogodowe tutaj na tym Seasons średnio są w stanie nam pozwolić na to, żebyśmy sobie to wszystko ładnie zorganizowali, bo na przykład miałem też przypadek taki, że mi się zbugował deszcz i deszcz mi nie padał od kilku dni, ale i tak, to już właśnie tutaj na tej serii, deszcz mi się zbugował, od kilku dni już deszcz nie padał, ale dalej miałem komunikat, że nie mogę zebrać zboża, ponieważ jest zbyt mokre, a była słoneczna pogoda, więc no tutaj jeszcze podejrzewam, że przydałoby się troszeczkę aktualizacji do tego. Tu mam włączone ślady na śniegu. Tryb śniegu mam włączony, ale zrobię sobie tylko jedną warstwę i zobaczymy, jak to będzie teraz działać. No tutaj to się nic nie zmienia, tutaj sobie wszystko przepisałem tak jak miałem, tylko tutaj sobie chyba zrobiłem to już do samego końca. Odporność na mróz, tutaj pogoda, no to właśnie teraz jest na dziewięć dni. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Raczej będę starał się wycinać to przewijanie na następny dzień, ewentualnie jak coś tam będę musiał zrobić. Tak więc teraz, co tutaj robię pod sklepem? Pod sklepem robię to, że potrzebuję teraz wypożyczyć sobie ten rozsiewacz. Już Wam mówię dlaczego. Powodem jest to, że potrzebuję wapnowanie zrobić na jednym, na obydwu z pól. Jeszcze dodatkowo na tym polu, którym, na którym była kukurydza, będę musiał zrobić orkę, bo w tamtym, na tamtym gospodarstwie właśnie wyszło tak, że sobie wyłączyłem tą okresową orkę i nawet nie zauważyłem tego, albo ona była z automatu wyłączona, a ja chcę tą orkę po prostu mieć, więc dzisiaj sobie rozsieję wapno i zacznę sobie orkę tego pola tam. Będziemy mieli co robić. Worki, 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 gdzie jest wapno? Z nawozem, z wapnem mam. Dobra, no i sobie chyba kupię kilka tych. E, może sobie kupię, to jest po dwa tysiące, kupię sobie trzy, ewentualnie to się wyładuje i to nam nie zginie. Już sobie to podpinamy i ładuję. Tak więc jeżeli pobieracie ten Seasons, miejcie to na uwadze właśnie, że to jeszcze nie jest w stu procentach dopracowane. Nie wiem, być może kolidowało to z jakimś modem, który ja miałem, ale to wszystkie mody, które posiadam, to są z oficjalnego modhuba, więc nie wiem, o co chodzi. Poza tym wcześniej sobie też oczywiście troszeczkę przewinąłem ten czas i za pierwszym razem wszystko było ok, nie było problemu, ten śnieg mi zniknął i wszystko wróciło do normy. No ale później jak już zacząłem właśnie nawet nagrywać kolejny odcinek że już tam wiosna się zaczyna. Było siedemnaście stopni i śnieg dalej leżał, na całej mapie w ogóle nie znikał, więc podejrzewam, że to jakiś tam bóg gdzieś tam wystąpił i lepiej sobie właśnie będzie zapisać. Chyba tak będę się starał robić, że przed każdym rokiem będę sobie zapisywał, ewentualnie przed każdą zimą, czy tam przed, no nie wiem, w lato, czy coś takiego, będę sobie starał zapisać tutaj ten, ten mój postęp w tej grze, żeby nie było takich problemów. No i teraz, tak jak wspominałem, na tych dwóch obszarach muszę wykonać wapnowanie. Następny obszar sobie gdzieś tam na spokojnie zaplanujemy, kiedy go kupić. Na razie mi brakuje pieniędzy, więc myślę, że zaczniemy sobie od jakiegoś tam małego kredytu. To w niczym tam nie będzie przeszkadzało, bo i tak sobie ten kredyt później spłacę. Nadal gram na poziomie normalnym oczywiście. Będę potrzebował też karchera, bo te moje maszyny są dosyć brudne i w tym roku będę chciał je właśnie tam po jakichś tam pracach już ogarnąć trochę. Dobra. Tak więc będzie troszeczkę więcej tego tutaj po tych pracach do wykonania. Tak jak wspominałem, tutaj była kukurydza, tak jak było wcześniej. No i dobra. Rozsieję sobie tutaj to wapno i później sobie przylecimy tutaj z pługiem. Zacznę sobie już tutaj, e, ewentualnie sobie na tym polu właśnie rozsieję wapno, na tym drugim już zatrudnię może pracownika, a ja sobie skoczę po pług. No. Nie brałem sobie tej przystawki, żeby to było troszeczkę szerzej, yy, pracował ten, yy, ten rozsiewacz, no bo to się wiąże z dodatkowymi kosztami, a te moje obszary nie są jakieś tam super duże, żebym aż tak się z tym spieszył. Pamiętam, że na początku farminga to wapno leciało o wiele szybciej z tego rozsiewacza, że po prostu e, bardzo dużo się go zużywało. I tak naprawdę chyba na te dwa obszary to by mi nie starczył nawet e, cały taki rozsiewacz do pełna. Ale teraz po, po jakiejś tam aktualizacji którejś z kolei e, to troszeczkę poprawili i tego wapna szło już o wiele mniej, więc e, też e, jest lepiej, bo nie trzeba aż tyle razy jeździć i napełniać tego rozsiewacza. Też wiadomo, jak mamy pracownika, to ten pracownik mamy, to mam tutaj tą opcję włączoną, żeby automatycznie sobie to uzupełniał, więc nie jest źle.
Zachęcam Was również do obejrzenia pozostałych materiałów na moim kanale. Niedawno wrzuciłem odcinek z moim nowym komputerem, na którym właśnie teraz to wszystko nagrywam, bo na początku kanału startowałem z laptopem Lenovo Y siedemset. No i mówiłem też już wcześniej, że w planach miałem po prostu w połowie roku kupić nowy komputer, który, na którym będę mógł sobie właśnie już grać w lepszej jakości. No i nagrywać lepszą jakość też tych, tych moich rozgrywek. Tak samo myślę, że w niedalekiej przyszłości zacznę też coś streamować, tak więc śledźcie kanał na bieżąco, bo na pewno będzie się sporo działo. Zachęcam Was do tego. No i dobra, jeszcze chyba będę musiał raz przejechać i będzie koniec na tym polu. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Jeżeli chodzi o chwasty, to chyba teraz nie mamy zbytnio możliwości zatrudnienia pracownika do chwastów, bo, bo te chwasty nie występują na całym polu i możemy go sobie włączyć chyba w miejscu, gdzie te chwasty są, ale gdzie te chwasty się kończą, tam już później kawałek dalej na przykład, to z tego co ja zauważyłem, to mi na przykład przerywał pracę, nie? Więc raczej te chwasty musimy sobie wykonywać sami. Jest to też całkiem spoko, bo wiadomo, nie musimy, znaczy no nie można też do każdej pracy zatrudniać pracownika, wiadomo. I nie wiem, puścić sobie pracownika i sobie coś zrobić, a pracownik będzie nam tutaj robił, bo nie o to w tej grze chodzi. Dobra, jeszcze sobie przelecę tylko w tamtą stronę może i skoczę tym drugim ciągnikiem. Wezmę pług. Może przy okazji sobie któryś ten obszar tutaj, myślę nad tym, żeby ten obszar powiększyć trochę. I zobaczymy, może tak, może tak też zrobię. Chociaż w tamtą stronę też do końca do drogi nie chciałbym go powiększać, bo myślę, że z czasem tam coś jednak postawię, jeszcze jakiś budyneczek. Eee, może, może... Zobaczę, jak tam z drugiej strony ten obszar w sumie wygląda. Może w drugą stronę go sobie powiększę. To jeszcze sobie przejadę w tamtą stronę i e, zobaczymy. Nie wiem, ile tam jest miejsca, bo tam tutaj w, z tej jednej strony na pewno bym chciał go trochę powiększyć. A z tamtej strony nie pamiętam, ile jest tego miejsca, czy jest go sporo. Tutaj co z tego, co widzę na mapie, to jest tam sporo tego miejsca. Więc coś tam byśmy sobie jeszcze do tego przyorali. I byłoby troszeczkę więcej tego obszaru roboczego. Bo tego małego pola, jak mówiłem, nie będę powiększał. To małe pole z czasem i tak pewnie będzie zagospodarowane tylko i wyłącznie pod budynki. Tak to sobie mniej więcej rozplanowałem, że tam właśnie mógłbym sobie roz-, rozłożyć jakieś tam później budynki gospodarcze ze zwierzętami na przykład.
Pracownik zakończył pracę. Dlaczego? Z tego co się orientuję, to jest tu potrzebne wapno. Dobra. O, niech sobie jedzie. Oczywiście tutaj wszystko zakurzył. No tutaj kawałek byśmy mogli jeszcze pociągnąć to pole, z tego co widzę. Może nie do końca, chociaż w sumie gdzieś dotąd na pewno bym sobie mógł to przyorać. No tutaj na pewno nie będę chciał łączyć tych dwóch obszarów, ale ile da radę przeorać tutaj z tej strony też będę chciał chyba tak zrobić. No to lecę sobie do tego drugiego ciągnika. Tutaj mam podpięty rozsiewacz. Odpalamy silnik i lecimy po jakieś pługi. Chociaż wiecie co, ja mam pobrany ten e, mod na to, że kultywatorem możemy też tworzyć te pola. E, jednak no kultywatorem nie wykonam orki, więc muszę jechać po pług. Zobaczymy, no bo tego małego obszaru nie ma sensu powiększać, bo tak jak mówię, kwestia kilku odcinków i musiałbym już tutaj właśnie e, zająć się tym obszarem na takiej zasadzie, że tam jakiś budynek postawię. Nie wiem jeszcze jak, od czego zacznę tutaj. Na poprzedniej serii no oczywiście wleciały na początek kury, e, no później wleciał e, chyba z tego co pamiętam świnie albo krowy. No mniejsza o to, tutaj na tej serii też na pewno coś tam będziemy w tym kierunku sobie organizowali. Tutaj potrzebuję sto pięćdziesiąt koni, tutaj potrzebuję osiemdziesiąt pięć, to jest dwa metry, tutaj mamy dwa i pół metra. E, ile ten mój ciągnik ma koni? Ma sto piętnaście, no sto pięćdziesiąt koni do niego nie podrzucę, ale ten może sto pięćdziesiąt koni ma. I w sumie w pługach nie potrzebuję aż tak mocnego ciągnika, więc sobie tylko tym ciągnikiem przytransportuję te większe pługi mimo wszystko. Jak będą normalne. Eee, pługi sobie wypożyczę. Dobra, bo pługi będziemy, ta, ta orka będzie wy-, występowała tam po niektórych tych, e, plonach dopiero. E, tam po kukurydzy, po ziemniakach, po burakach, z tego co pamiętam. Mógłbym sobie też, e, rozbudować ten silnik w tym ciągniku, ale na razie mam, e, plany co do pieniędzy w innym kierunku zainwestować, więc tak jak mówiłem, na początku, żeby nasze gospodarstwo się fajnie rozwijało, to musimy sobie kupić jakiś obszar dodatkowy. Im więcej plonów, im więcej obszaru, e, tym więcej pieniędzy mamy, więcej możemy inwestować w nowe maszyny, większe maszyny, mocniejsze maszyny, e, i tak dalej. Więc na razie nie ma sensu też mocno inwestować, e, w maszyny, tylko kupujcie sobie ziemię, pamiętajcie o tym. E, gdzie on ten drugi ciągniczek, ten, e, tego Fiata, a tam on sobie stoi w tej wiacie. Dobra, to to sobie odpinam.
I podjadę nim chyba pod e, kultywator. Bo jedynie zrobię tak, że tym ciągnikiem sobie e, pojadę później powiększać to pole. E, a chyba pracownikiem sobie... Wow, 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 wow. Trochę zrąbałem. Dobra. A pracownikiem sobie zrobię na takiej zasadzie, że będzie mi tam troszeczkę orał jeszcze na tym polu, aczkolwiek, tak jak wspominałem, e, ja nie jestem zwolennikiem tego, żeby do wszystkiego zatrudniać pracowników. E, no tutaj e, niestety musiałem to zrobić w momencie, gdy mi się ten save tamten trochę spierdzielił. E, I tam większość prac mi wykonywali też właśnie pracownicy, bo no nie mogłem sobie pozwolić na to, żeby e, poświęcić dużo czasu. A chciałem też jak najszybciej nagrać e, kolejny odcinek i pokazać wam, jak tutaj te prace teraz będą przebiegały na gospodarstwie. Miejmy nadzieję, że ten ciągnik sobie tutaj poradzi z tym, kurna, bo coś widzę, że może być problem. Całkiem spore te pługi się wydają. Tutaj pięć tych lemieszy. I zobaczymy, jak to wyjdzie. No i dobra, lecimy. Szkoda, że nie ma czegoś takiego jak regulacja wysokości tego pługa w ten, jak tam opuszczamy, bo tego, co mi się wydaje, to mimo wszystko uuu, ale uciekłem. Bo tu to koło musimy jechać po krawędzi, zapomniałem o tym. No dobra, to sobie to później jeszcze raz przeoram i tyle. Nie mamy regulacji takiej, że tam na przykład e, jak w tych starych ciągnikach musieliśmy rozkręcić chyba tam cięgło to się nazywało? I żeby nam to właśnie ta wysokość na tym polu e, w miarę z tyłu, żeby te pługi nam się nie podnosiły. Z tego co pamiętam, to też tam były stosowane różne takie tam metody, na przykład e, zakładanie czegoś ciężkiego na końcówkę pługu. I tak to właśnie funkcjonowało, więc no tutaj takiej możliwości nie mamy. Ale fajne by było urozmaicenie. Nie wiem, czy nie ma takiego modu w sumie, ale no tutaj na razie na tym nie będę się skupiał. Może coś takiego poszukam i nagram o tym osobny odcinek, żebyście sobie mogli zobaczyć. Te małymi pługami to oczywiście troszeczkę będzie trwała ta orka. Tamten pracownik, on już chyba skończył. Ale to na razie tam i tak nie jest mi to potrzebne. Chociaż tam nie muszę wykonywać e, orki. Ale na razie w tym odcinku sobie troszeczkę tutaj jeszcze pojeżdżę. Dopiero zajmę się później następnym, następnymi pracami tutaj na gospodarstwie.
Dajcie znać może w komentarzach, jak tam wam się z Seasons modem, kto tam używa, bo właśnie mnie zastanawia, czy tylko ja miałem ten problem, bo jeżeli tylko ja miałem taki problem, to może być tak, że właśnie faktycznie, no tutaj trochę za wcześnie opuściłem, może być tak, że faktycznie któryś mod tam dosyć mocno kolidował i on mi to zbugował. Zastanawiałem się nad tym modem od przewijania tego czasu, tam, tam nawet do chyba dziewięciu tysięcy razy mi pozwala przewinąć ten czas. I właśnie to mnie zastanawiało najbardziej, że być może on tam gdzieś coś tam, że ten czas się za szybko przewija, dlatego ten deszcz mi się też ściął, e, dlatego też mi się ściął ten śnieg i chyba przestanę używać tego modu. Nawet go sobie już wywaliłem stąd yy, i nie mam go na razie. Będę chciał chyba właśnie jeden taki sezon pełny sobie ogarnąć bez tej modyfikacji i zobaczyć, czy to przypadkiem właśnie nie ona gdzieś tam stwarza jakieś problemy. No i dobra, lecimy w drugą stronę. No tutaj troszeczkę z tym oraniem mi zejdzie. A, jeszcze to chciałbym powiedzieć. Eee, musicie uważać na to, o której godzinie i kiedy zatrudniacie pracownika, bo w weekendy, w soboty i w niedzielę pracownik kosztuje chyba o pięćdziesiąt procent więcej. Eee, dodatkowo po godzinie osiemnastej i do godziny szóstej rano to jest bodajże, albo do siódmej rano, e, też płacicie więcej za pracownika, tak jakby takie godziny nocne miał, tak? E, więc jeżeli nie chcecie przepłacać też całkiem sporo za pracowników, to miejcie to też na uwadze, bo e, z czasem może to na przykład jeżeli go zatrudnicie do takiego orania pola i on tutaj zejdzie mu z godzinkę, to uwierzcie mi, że to wyjdzie troszeczkę więcej niż wam się wydaje. Nie przekręciłem pługów. No i dobra, lecimy. Jednak Fiat się okazał pomocny, a miałem już w planach go sprzedać, że tak powiem, rozłożyć go na części, bo chciałem sprzedać tego Fiata i rozbudować tamte ciągniki, to znaczy zamontować nim moc, mocniejszy silnik, ale jak się okazuje, to Fiat akurat świetnie sobie da radę tutaj w tych pługach, więc no do góry.
Myślę, że na tym zakończymy odcinek. Ja sobie tutaj tą orkę skończę już poza odcinkiem. Zrobię to chyba na takiej zasadzie, że może nagram wam kolejny odcinek, jak już tam będę powiększał to pole, może już jak tam sobie naszykuję to pole do powiększania, wtedy nagram kolejny odcinek. Powiększymy sobie to pole i zobaczymy, w jaki dzień co będziemy mogli sobie obsiać, bo z tego co pamiętam, tam mam zaplanowany chyba rzepak i słonecznik, więc no też będzie pewnie wymagana do tego odpowiednia temperatura. Zatrudnię sobie na chwilę pracownika i zobaczę sobie, jak to w sezon wygląda teraz z tą temperaturą u mnie. Bo tak, dzisiaj mamy takie temperatury. I tu widzę, że całkiem spore wahanie jest tych temperatur, bo już nawet dzisiaj byśmy coś mogli. No tym zajmiemy się już, mówię, później w następnym odcinku, jak będę chciał już tam siać coś, bo teraz mam dziewięć dni roboczych na każdy, na każdą porę roku. Więc tego przewijania może być trochę więcej. Myślę, że gdzieś tam nawet w międzyczasie, w któryś tam dzień wykonam sobie jakieś misje, bo nie chce mi się też przewijać bezczynnie tak tych wszystkich dni. Tak więc jeszcze raz zachęcam Was do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę oczywiście pod filmikiem, jeżeli Wam się podobało. Zachęcam też do obejrzenia pozostałych filmów na kanale i kliknijcie w dzwoneczek. Do usłyszenia już wkrótce. Pozdrawiam. Hej!